Cześć, witam się z Wami z okolic Raciborza, z tej opuszczonej stacji. Dziś y, testujemy Junaka R X czterysta jeden z kamerką na pokładzie, tak byście mieli ogląd sytuacji y, podczas jazdy, y, troszkę dźwięku silnika. No i mam nadzieję, że y, uda mi się zrobić dla Was ciekawy materiał. Także zostańcie z nami i oglądajcie. Proszę bardzo, tak się prezentuje Junak R X czterysta jeden, czyli w mojej ocenie adventure dla początkujących, dla osób, które chciałyby zostać z marką Junak, e, i dla osób, które, e, mają problem z wysokością pełnowymiarowych adventure'ów. Motocykl wyposażony w silnik dwucylindrowy rzędowy o mocy trzydziestu siedmiu koni. Całkiem fajnie sobie daje radę na drogach, e, oraz z bagażem. Ja dziś śmigam z jednym kufrem, natomiast jest w opcji, e, możliwość zakupu dwóch, dwóch kufrów bocznych i centralnego. To są kufry aluminiowe. Bardzo fajnie wykonany motocykl. Ma się wrażenie, że wszystko jest tutaj na swoim miejscu i jest jak należy. Motocykl wyposażony w system A B S, dwie tarcze z przodu, oczywiście jedna z tyłu. E, także, e, jest już tutaj wszystko tak, jak powinno być, nowocześnie. E, kierunkowskazy na gumkach. Duży wyświetlacz T F T. Całkiem dobrze widoczny w słońcu. Jest możliwość, e, zmiany, e, szaty graficznej, ustawienia tego według naszych preferencji. Oczywiście widoczny na pulpicie jest przebieg, e, stan paliwa, temperatura silnika.
Światła oczywiście piękny L E D z przodu, kierunkowskazy L E D owe również świetnie widoczne. Tył również L E D. Regulowane klamki, to też jest taka rzecz, która jest bardzo przydatna dla y, motocyklistów, turystów, dla wygody, dopasowania motocykla dla, pod siebie, pod swój styl jazdy. Bardzo fajna rzecz, na którą wpadł producent, to ten daszek, który nam osłania ten wyświetlacz T F T. W dużym słońcu jest to bardzo przydatne, widoczność nam się nie psuje, mamy pełen ogląd sytuacji na pulpicie. Oczywiście nie wspominałam o wyświetlaczu zmiany biegów, wyświetlaczu biegów, przepraszam, też jest przydatny, szczególnie że motocykl, jak domniemam, jest dedykowany dla grupy motocyklistów, którzy mają na przykład prawo jazdy A dwa, a chcieliby pojeździć czymś większym, czymś, co będzie w przyszłości przydatne im do dalszych podróży i turystyki motocyklowej. Tak, my tu sobie o fikuśnym daszku, a zapomniałam jeszcze wspomnieć o tym, że zawieszenie jest regulowane, więc można sobie ustawić według własnych potrzeb lub terenu, w który chcemy się udać. A skoro turysta, to jak na prawdziwego turystę przystało, ma dzioba. Zatem producent, jak widać, inspirował się wiodącymi markami na rynku. Jest regulowana szyba, co za chwilę pokażę, jak się przesuwa, i można to robić bez narzędzi. A szybę regulujemy po prostu tak, przesuwając sobie w górę lub w dół. Ja jeżdżę na maksymalnie podwyższonej szybie, dzięki czemu mam zupełną ciszę w kasku przy wzroście sto sześćdziesiąt siedem centymetrów. No i skoro turysta, to mamy felgi szprychowe, przód dziewiętnastka, tył siedemnastka, felgi szprychowe, bezdętkowe, chlapacz tył, co by nie narzucać sobie brudu.
Chińczycy pozbierali wszystkie naklejki, które mieli i przykleili Super Motorcycle. Oh yeah! Global Travel. No to może się nadawać. Ready to Race? Nie wiem, ale jest w zestawie stopka centralna. Proszę, z pedałem od stara, jak to chłopcy z jednoślada powiedzieli. Także Discover. Będziemy jeszcze wrzucać kilka tematów z tym związanych. A teraz pakuję manele, przepinam kamerkę, żeby zrobić dla Was jeszcze jakieś ujęcia. O, tu mamy duży czołg, a tu mamy mały czołg. Można sobie na przykład pulpit ustawić w ten sposób. Ale co chciałam powiedzieć? Ważna kwestia. Gniazdo zapalniczki. Puk. No i gniazdo U S B. Cyk. Wszystko jest wodoszczelne. Też bardzo fajna sprawa dla turystów. Można się podpiąć i spokojnie śmigać z nawigacją. Jak na A D V przystało, są też gmole. Bardzo fajnie wykonane, stabilne, nic się nie dzieje. Co ważne, nie ma tutaj żadnych wibracji, żadnych dziwnych trzeszczeń, yy, i innych dziwnych dźwięków, które mogą wzbudzać niepokój podczas jazdy. Yy, motocykl jest wykonany bardzo fajnie.
O, tak oto prezentuje się z góry. Siedzenie jest bardzo wygodne i bardzo fajnie wycięte. Świetnie się na nim siedzi i prowadzi. Pozycja jest rewelacyjna nawet na dłuższe podróże. Ja już z nim jestem kilkaset kilometrów, ponieważ Junak udostępnił go do e, testów i naszych dni otwartych, więc e, troszeczkę nim kilometrów już zrobiłam. I powiem Wam tak, e, wagi w ogóle nie czuję. Ja jako kobieta sto sześćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu e, radzę sobie z nim bardzo dobrze. Myślę, że spokojnie dla początkujących e, osób, które chcą rozpocząć przygodę z tego typu motocyklami, będzie rewelka. Ale nie tylko dla początkujących, ponieważ motocykl rozwija przyzwoite prędkości i w przedziale prędkości między pięćdziesiąt do stu dziesięciu zachowuje się bardzo fajnie i dynamicznie przyspiesza. Więc ktoś, kto nie potrzebuje szaleństw i chce po prostu przemieszczać się turystycznie z punktu A do punktu B wygodnie, będzie z niego bardzo zadowolony. Trochę wieje, także ja zawijam mandżur i jedziemy jeszcze trochę nakręcić kilometrów i dograć jeszcze troszkę materiału.
Tak się prezentuje z zestawem kufrów. Cena tego motocykla z zestawem kufrów to dwadzieścia cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bez kufrów dwadzieścia dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I już Wam pokażę, jak wyglądają kufry w środku. Kufry bardzo pojemne, aluminiowe, z okuciami i zabezpieczeniami plastikowymi. Kufer centralny spokojnie mieści duży kask integralny lub szczękowy. Trzeba wspomnieć, że są tutaj neoprenowe wyściółki wyjmowane, zaczepiane na takie rzepy, co też w razie czego ułatwia pielęgnację wnętrza, od góry również. No i też jest to kwestia bezpieczeństwa bagażu, dzięki temu nam się bagaż nie obija w środku. Kufry boczne podobnie, też bardzo pojemne, również mają wyściółkę neoprenową o solidnym wykończeniu. Tutaj wszystko jeszcze mocowane dodatkowo na rzepy, zarówno środek kufra, jak i góra pokrywy, również z neoprenem. Co ważne, wszystko jest obsługiwane jednym kluczykiem, więc można wygodnie sobie zadbać o bezpieczeństwo bagażu i zamykanie go. Jeszcze jedno spojrzenie na kuferki z tyłu. No jak prawdziwy adventure. Bardzo łatwy system mocowania i zabezpieczenia tych kufrów. Bardzo wygodny. Także to na razie tyle, jeżeli chodzi o test Junaka. Dziękujemy bardzo za obejrzenie. Oczywiście wbijajcie lajka, subskrypcję, wiecie co macie robić i zapraszamy do naszego salonu w Motoland w Rybniku oraz w Bielsku-Białej. Pozdrawiam serdecznie.